Wprowadzenie na tym odcinku europejskiego systemu zarządzania ruchem, czyli tzw. ERTMS-u, pochłonie kwotę blisko 124 milionów złotych. Na trasie stanie 16 specjalistycznych masztów oraz 1500 urządzeń przytorowych. Całość ma funkcjonować w pełni do 2016 roku.
Na odcinku od Węglińca do Opola powinien funkcjonować system ERTMS wybudowany w oparciu o system GSM-R i system ETCS poziom drugi. Ja podkreślam poziomowość systemu ETCS. Za tym identyfikacją, powiedzmy, danego poziomu idzie odpowiednia funkcjonalność.
System ma być przede wszystkim gwarancją bezpieczeństwa i pozwoli uniknąć wypadków kolejowych podobnych do tego, jaki miał miejsce w Hiszpanii w lipcu ubiegłego roku.
Ten system umożliwi przejazd pociągów z lokomotywami wyposażonymi w system kabinowy w taki sposób, że maszynista będzie miał odzwierciedlenie tego, co się dzieje na drodze kolejowej w kabinie. Poprawi to poziom bezpieczeństwa i jednocześnie umożliwi dla maszynisty wsparcie w prowadzeniu ruchu pociągów. Gdyby doszło do sytuacji, że maszynista podejmie niewłaściwą decyzję, wówczas system, który jest zamontowany, zatrzyma pociąg.
Obecnie tylko pociągi Intercity są przystosowane do obsługi systemu. Koleje dolnośląskie, które obsługują blisko 90% połączeń na tej trasie, również chcą przystosować się do norm.
Nowe pojazdy trójczłonowe, 6, które są zamówione już i w tym roku zostaną nam dostarczone, będą miały one ten system zamontowany. Natomiast jeżeli chodzi o te 5 pojazdów, które w tej chwili obsługują te połączenia, mają taką możliwość, będziemy systematycznie, sukcesywnie te urządzenia w przyszłości montować, natomiast daty takiej ostatecznej w tej chwili jeszcze Panu nie jestem w stanie podać.
Kolej toruje drogę nowoczesnym technologiom. Dla legniczan, którzy podróżują na tej trasie, powinno oznaczać to podniesienie komfortu i bezpieczeństwa podróży. Jak będzie w rzeczywistości? Przekonamy się niebawem.